Witam na kanale Przypomnij Sobie, gdzie poruszane będą kwestie życia po życiu ujęte w szerokim kontekście. Będę opowiadać Państwu prawdziwe historie dotyczące osób, które przeżyły śmierć kliniczną, doświadczyły out of body experience, czyli inaczej mówiąc eksploracji pozacielesnej oraz hipnozy regresyjnej. Kanał dedykowany jest osobom, które borykając się z codziennymi problemami, utraciły wiarę i nadzieję, a którzy pod kamieniami swoich trosk nie widzą już sensu życia. Tym, którzy utracili bliskie osoby, chciałabym nieść światło nadziei na ponowne spotkanie. Z uwagi na fakt, iż sami tworzymy treści, jak również komponujemy muzykę do każdego odcinka, jesteśmy ogromnie wdzięczni za każdą postawioną nam wirtualną kawę, co motywuje nas do dalszego działania. Link do wsparcia kanału znajdziecie Państwo w opisie tego filmiku. Zapraszam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o regresji hipnotycznej do poprzednich wcieleń widzianej z perspektywy doświadczeń Raymonda Moody'ego. Na wstępie chciałabym przybliżyć Państwu niżej wspomnianą postać. Raymond Moody był amerykańskim psychiatrą oraz pisarzem, znanym przede wszystkim jako pionier badań nad doświadczeniami z pogranicza śmierci. Jego najbardziej znanym dziełem jest książka zatytułowana Życie po życiu, opublikowana w 1975 roku, która przyczyniła się do szerokiego zainteresowania tematyką doświadczeń po śmierci. Moody badał relacje ludzi, którzy doświadczyli zbliżonej śmierci i zasugerował, iż mogą one wskazywać na istnienie życia po śmierci.
Jego prace miały duży wpływ na rozwój badań nad duchowością, psychologią i medycyną w kontekście doświadczeń z pogranicza śmierci. Mało kto wie, iż Raymond Moody zajmował się również regresją do poprzednich wcieleń. Zjawisko to odkrył podczas swojej praktyki psychoterapeutycznej z udziałem zdrowych psychicznie ludzi, którzy zaskakiwali go opowieściami dotyczącymi zagadkowych przeżyć, w trakcie których zdawało im się, iż przenoszą się w czasie i przestrzeni do odległych krain. Rozpoznają tam również siebie, żyjących we wcześniejszych epokach historycznych. Osoby te w swoich wizjach noszą charakterystyczne dla danej epoki stroje oraz przekonane są, iż w owych czasach rzeczywiście byli. Przeżycia te przybierają formę wzrokowych wrażeń, jak również słuchowych oraz zapachowych. Po publikacji Życia po życiu Moody otrzymał mnóstwo listów ludzi, którzy poddani regresji byli przekonani, iż poznali swoje poprzednie wcielenia. Jednym z takich przypadków była relacja pewnej kobiety, nad którą Moody nie mógł przejść obojętnie. Opisała ona swoje poprzednie życie, w którym rozpoznała siebie jako 12-letnią czarnoskórą dziewczynkę żyjącą w lesie nad brzegiem rzeki. Zobaczyła, iż obok niej leży umierająca babka, a ona sama odczuwała głęboką samotność. Kiedy cofnęła się jeszcze dalej, do czasu, kiedy miała 5 lat, zobaczyła obok siebie matkę oraz mężczyzn, którzy wznosili domy z bali. Całe dnie spędzała, wyplatając kosze oraz zbierając pożywienie. Po śmierci babki żyła ona sama w lesie, gdy w okolicach 20 roku życia złamała nogę i nie było przy niej nikogo. Widziała ona, jak zmienia się kolor skóry na chorej nodze oraz uświadomiła sobie, że tak właśnie umarła. Były to wspomnienia tak wyraziste, jak wczorajsze z obecnego wcielenia. W tym momencie przytoczę Państwu inną relację kobiety doświadczającej swoje poprzednie wcielenie.
Znalazła się ona wraz z ojcem na targu niewolników, gdzie jej ojciec kupił paru z nich dla siebie. Następnie zobaczyła swój dom o pięknym wystroju wnętrz. Wyczuwała, iż byli oni bardzo bogaci. W tym momencie przesunęła się do okresu, gdy miała 16 lat, kiedy pokłóciła się z ojcem, gdyż ten chciał ją wydać za mąż za starszego mężczyznę. Z tego powodu uciekła z domu i wykupiła miejsce na statku płynącym do Ameryki. Ów statek zatonął i czuła ona strach i panikę, po czym zobaczyła siebie, jak idzie na dno. Podobnych przypadków było więcej, dlatego Moody sam postanowił poddać się regresji, aby móc przeżyć owe doświadczenie. Jak opisuje, w roku 1986 odwiedził swoich przyjaciół na Florydzie, Johna Odette oraz Dianę Delhorn. Diana była profesorem psychologii klinicznej oraz od wielu lat stosowała hipnozę w swojej praktyce. Początkowo stosowała hipnozę, ażeby pomóc pacjentom zrelaksować się, pokonywać lęki, zrzucić nadwagę lub nałóg palenia. Jednak zaskoczyły ją przypadki samoistnego cofania się do poprzednich wcieleń. Z początku była sceptyczna, jednak z czasem zaobserwowała terapeutyczne efekty u swoich pacjentów. Zaczęła badać owe zjawisko, wykorzystując je w swojej praktyce klinicznej. Dzięki niej Moody mógł doświadczyć tej przedziwnej podróży, która zmieniła jego życie. Jego sceptyczne nastawienie nie miało większego znaczenia. Podczas regresji Moody'ego obrazy przesuwały się samoistnie, prowadząc przez 9 różnych żyć w zupełnie odrębnych czasach, tak jakby proces ten był sterowany przez podświadomość. W pierwszym życiu Moody nie określa siebie jako w pełni człowieka, a raczej jego prehistoryczną wersję. Żył on w gałęziach drzew, jednak z całą pewnością, jak twierdzi, nie był człowiekiem ani też małpą.
Żył on z gromadą podobnych do siebie stworzeń w czymś w rodzaju gniazda. Razem wspólnie tworzyli oni swoje domy, rozumiejąc znaczenie społeczności dla bezpieczeństwa jednostki. Byli oni uwrażliwieni na piękno, ponieważ konstrukcje te otaczali dekoracją z kwiatów. Poruszali się oni w zgięciu, ponieważ środek ciężkości nie znajdował się w lędźwiach, ale między łopatkami. Temu wcieleniu towarzyszył lęk przed tym, co znajduje się na dole, jednak ciekawość była równie silna. Komunikowali się oni za pomocą emocji, gestów oraz mimiki, co rodziło frustrację. Moody poddany regresji relacjonuje, iż doskonale odczuwał swoje emocje oraz miał wyostrzony zmysł smaku do tego stopnia, że po wyprowadzeniu z regresji nadal odczuwał smak jedzonych owoców. Kolejne wcielenie, jakiego doświadczył, odbywało się w dżungli, przypuszczalnie w Afryce. Moody zobaczył siebie jako dwunastoletniego chłopca przebywającego w lesie, porastającym łagodny stok, który prowadził do szczerego białego pola na brzegu spokojnego jeziora. Zobaczył również wioskę, a w niej domy wznoszące się na wysokość 2 stóp, czyli około 60 centymetrów, nad ziemią, osadzone na mocnych słupach, a ich ściany były zbudowane z plecionej trawy. Było to miejsce przyjemnie kojące. Później zobaczył on kilka różnych scen. Zobaczył siebie jako chłopca, który łowił ryby, zarzucając sieci, podczas gdy mężczyźni wypłynęli łodzią na środek jeziora. Wraz z nimi wypłynął również jego ojciec. Następnie, jako już starszy chłopak, zobaczył siebie, jak podąża razem z grupą mężczyzn poprzez góry pokryte barwami wojennymi. Odczuwał ogromny strach i bezsilność. Na szczęście w tym miejscu wcielenie to urwało się.
Kolejna wizja dotyczyła życia, gdzie Moody był starym szkutnikiem. W trakcie pracy przebywał on ze swoją 3-letnią wnuczką, do której słodko przemawiał i pokazywał jej różne narzędzia służące do budowy łodzi. Postanowił on zabrać ją na mały rejs łódką, jednak niespodziewanie zalała ich fala wody. Był świadkiem topienia się wnuczki i nie mógł nic zrobić, patrząc bezsilnie, jak porywa ją woda. Kiedy sam szedł na dno, czuł silne poczucie winy za tę śmierć. Podczas hipnozy, jak relacjonuje, strach był tak silny, jak gdyby naprawdę się topił. Jednak w pewnym momencie uczucie to zamieniło się w błogą ekstazę, w jasnym świetle. I wiedział już, że tak naprawdę nic złego się nie wydarzyło. Kolejnym wcieleniem, które opisuje, było życie w zamierzchłych czasach. Zobaczył on siebie w towarzystwie innych mężczyzn walczącego z ogromnym mamutem. Mężczyźni owi byli bardzo wychudzeni, ubrani w skóry zwierzęce, które zasłaniały jedynie piersi i ramiona. Sześciu z nich zapędziło zwierzę w wąwóz, rażąc je pałkami i kamieniami. Podczas tej zaciekłej walki mamut uderzył jednego z mężczyzn trąbą, miażdżąc mu głowę. Podczas tej wizji Moody zmieniał perspektywę. Jednym razem uczestniczył w wydarzeniu, a innym razem patrzył na siebie z boku. Było to wstrząsające przeżycie, podczas którego zastanawiał się nad innymi sposobami zdobywania pożywienia. Na szczęście ta traumatyczna wizja zakończyła się, a pojawiła nowa. W tym życiu Moody był robotnikiem budującym prawdopodobnie drogi jakiejś starożytnej cywilizacji. Jako robotnik żył on w domu z białego kamienia wraz z żoną, która umierała z głodu. Była ona całkowicie wychudzona oraz wycieńczona. Miała czarne włosy i wystające kości policzkowe. Głód panował wszędzie. Moody pamięta siebie, jak wraz z innymi udając się do codziennej pracy, spogląda na dom, czując ogromną rozpacz i poczucie winy, nie wiedząc, czy kiedy wróci, zastanie żonę żywą.
Po czym wszystko zgasło. W kolejnym wcieleniu Moody znalazł się w starożytnym Rzymie jako ofiara rzucona lwom na pożarcie. Widział on siebie z boku. Miał wąsy i długie kasztanowe włosy, odziany w skórzane szorty i ogromnie wychudzony. Wiedział on, iż pochodzi z Germanii i został pojmany podczas jednej z wypraw Imperium Rzymskiego. Gdy tak stał na arenie, widział podniecony tłum, jak również lwa w klatce, nie mając żadnej możliwości ucieczki. Szukał współczucia wśród przybyłych ludzi, jednak spotkał się jedynie ze wzrokiem pełnym pogardy, wyzbytym z jakiejkolwiek empatii. Dalsze wspomnienia się zatarły. Moody jedynie usłyszał szczęk zasuwy klatki, w której był uwięziony lew, i poczuł, jak rzuca się na niego. Na szczęście wizja w tym momencie wygasła. Pojawiło się wcielenie również ze starożytnego Rzymu, jednak było ono równie dramatyczne. Tym razem Moody zobaczył siebie w pięknym mieszkaniu, ubranego w białą togę i leżącego na sofie. W pomieszczeniu tym przebywał również jego 15-letni syn. Scena ta ukazywała sytuację, kiedy chłopak spogląda przez okno, z przerażeniem informując ojca o tłumach ludzi wdzierających się do ich domu. Błogi nastrój zamienił się w przerażenie, ponieważ oto utracił swego syna oraz swoje życie z ręki rozwścieczonego tłumu. W następnym życiu Moody zobaczył siebie jako kupca na pustyniach Środkowego Wschodu. Jego dom mieścił się na wzgórzu, a miejscem pracy był stragan, gdzie sprzedawał i kupował kosztowności. Był on człowiekiem zamożnym, mieszkającym w domu z czerwonej cegły, przylegającym do skał, a z ganku rozpościerał się widok na odległe góry i doliny rzek. Pamiętał on cudowne spacery z żoną, podziwiając zachody słońca.
Pewnego dnia, wracając do domu, poczuł dziwny niepokój oraz uderzającą ciszę. Kiedy wszedł do sypialni, zobaczył zamordowaną żonę oraz trójkę martwych dzieci. Byli oni zadźgani sztyletami. W swojej wizji czuł, że nigdy nie otrząsnął się z owej tragedii. W taki oto sposób umarł za życia. W ostatnim swoim życiu, jakie Moody doświadczył w trakcie regresji, było życie chińskiej artystki. Jako pierwsze, co zapamiętał, była wycieczka z rodzicami oraz młodszym bratem w góry wśród cudownych wodospadów. Bał się on o młodszego brata, że spadnie w przepaść, mocno trzymając go za ramię. W późniejszym okresie zobaczył siebie, jak maluje obraz w jasnej, przewiewnej pracowni z dużym oknem. Następnie miał wizję, iż widzi siebie na rynku wioski, w której mieszkał wraz z przyjacielem, gdy niespodziewanie rozbłysło intensywne światło. Zaciekawieni owym zjawiskiem udali się oni do znajomego filozofa z nadzieją, iż ten wytłumaczy im, co tak naprawdę zobaczyli. Jednak nie uzyskali od niego odpowiedzi. Później Moody przeniósł się do momentu swojej śmierci. Był biedny i mieszkał w maleńkiej chatce położonej w niebezpiecznej okolicy. Tego ostatniego dnia spał on na łóżku, kiedy wszedł do środka mężczyzna i go udusił. Po śmierci Moody uniósł się ponad swoje ciało, nie martwiąc się o nie, jednak zdziwiony tym zdarzeniem, próbował pytać zabójcę, dlaczego to zrobił. Machał do niego oraz krzyczał, jednak bezskutecznie. Nie było możliwości porozumienia się z mordercą. Po sesji regresji Moody całkowicie zmienił swoje podejście do zjawiska poprzednich wcieleń. Określił on w punktach charakterystykę owych przeżyć, które przytoczę pokrótce. Doświadczenia przeszłego życia są głównie wzrokowe, jednak mogą być również zapachowe i dźwiękowe. Te są bardziej wyraziste i realne od snów. Nie towarzyszy im zniekształcenie oraz pogmatwanie charakterystyczne dla snu.
Regresje w poprzednie życia odsłaniają się samorzutnie, bez kontroli osoby poddanej regresji. Jest wrażenie oglądania filmu, jak również bycia aktorem. Obrazy cechuje poczucie nostalgii, wrażenie przypominania sobie czegoś, co już się wcześniej przeżyło. Występuje również tęsknota za tamtym miejscem oraz ludźmi. W czasie regresji pacjent na nowo odczuwa emocje związane z przeszłym życiem. Przeżywając owe emocje, osoba ukazuje je na swojej twarzy oraz ciele w czasie rzeczywistym, czyli inaczej mówiąc, ukazuje smutek lub złość zauważalną przez terapeutę. Przeżycia te często odzwierciedlają aktualne problemy pacjenta. Związek ten jest przez niego uświadomiony. Ponadto Moody zauważa autentyczną poprawę zdrowia osoby poddanej hipnozie regresyjnej. Znacząco wpływają na stan zdrowia, o czym powiemy sobie szczegółowo w kolejnych odcinkach tego podcastu. Stan, w którym można doświadczyć poprzednich wcieleń, w dużej mierze zależy od częstotliwości stosowania regresji. Inaczej mówiąc, im częściej osoba praktykuje hipnozę lub autohipnozę, tym łatwiej jej otworzyć umysł oraz uaktywnić wewnętrzne widzenie. Podświadomy umysł zawiera bowiem pamięć o wszystkich naszych doświadczeniach, w związku z czym, dotykając codziennych trudności, warto zajrzeć w jego głębie. Nie sposób zamknąć tematu hipnozy oraz badań Moody'ego w jednym odcinku, zatem proszę, subskrybujcie Państwo kanał, by nie przeoczyć kolejnych odcinków o tej tematyce. Ja się już żegnam z Państwem, zachęcając do kontaktu ze mną. Mój adres mailowy znajduje się w opisie kanału. Do usłyszenia wkrótce.